My nieraz Panu Bogu zbieramy takie dary, które są Mu do niczego niepotrzebne. Ojciec Pelanowski mówi, Bóg kocha być kochanym. Bóg kocha być kochanym. Nie potrzebuje siana słów, tylko takich słów, które są ucałowaniem. To nieprawdopodobne. Ktoś porównał miłości, Bóg porównał miłość do Pana Boga właśnie jako modlitwa, która jest pocałunkiem. Dobra, głęboka modlitwa to jest pocałunek złożony na sercu Boga i Chrystusa. Natomiast bardzo często oddajemy się na modlitwie, to też taki zwrot, który <laughs> utkwił w pamięci, oddajemy się na modlitwie gawędzeniu z samym sobą. Może ktoś z Państwa zna to takie zjawisko, także przyjdzie, powie się, co u Ciebie słychać, ta lewa strona powie, prawa powie, wszystko w porządku, a co masz dzisiaj zamiar robić, a nic już nie, nic ważnego. Sami dyskutujemy ze sobą. Sami dyskutujemy ze sobą. Narzekamy na siebie do siebie samego. Gdy upłynęły dni oczyszczenia Maryi według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby go przedstawić Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek prawy i pobożny, wyczekiwał pociechy Izraela. A Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż nie zobaczy Mesjasza Pańskiego. Za natchnieniem więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwól odejść Twemu słudze w pokoju według Twojego słowa. Bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, a może bardziej precyzyjnie, drodzy bracia, pamiętacie, panowie, my jesteśmy specjalistami od konkurowania ze sobą, walki, rywalizacji. I w dzieciństwie ścigaliśmy się, rzucaliśmy kamieniem, żeby trafić, czy żeby daleko rzucić. Wymyślaliśmy sobie jakieś zawody, żeby właśnie się porównać, zmierzyć. I także było nieczęste, ale niekiedy w wakacje, gdzieś tam na wyjeździe, licytacja, kto ma mocniejszą latarkę. Myśmy świecili po oknach, po szybach, nawet był taki zwrot, ale ci nosi. Mierzone to było nieraz w piętrach, ale ci nosi na trzecie piętro, moja nosi na szóste. Drodzy bracia i siostry, mówię o tym wspominając dzieciństwo, bo dzisiaj mamy też znowu temat światła.
I mamy w życiu takie latarnie. Jedna nazywa się mądrość, a druga w sensie niższej oceny to jest ciemność. Także mamy temat jasności podany dzisiaj w czytaniach i chciałbym zauważyć, że taką jasnością dla nas jest mądrość. Człowiek mądry świeci sobie daleko. Człowiek mądry potrafi przewidzieć, co będzie za lat 20. Oczywiście nie wszystkie szczegóły, ale wiele takich zjawisk. On zna procesy, które zachodzą w świecie. Zna te procesy i umie przewidzieć pewne rzeczy. Tak samo może zaświecić w przeszłość i rozszyfrować pewne zagadki, których człowiek głupi nie rozszyfruje. My mamy latarki, które nam pokazują mądrość, które pewne z nasze zachowania, zachowania naszych bliskich, które pokazują na dzień do przodu. Są tacy, co potrafią przewidzieć parę tygodni do przodu, co się będzie działo. To jest właśnie ta światłość, która jest człowiekowi potrzeba. No a brak tej światłości to jest głupota. Człowiek, który nie potrafi przewidzieć, co się za parę godzin stanie. Człowiek, który nie potrafi przewidzieć tego, jak zareagują jego bliscy na jakieś jego postępowanie. On jest ciągle zaskoczony, on nie wiedział. Powinieneś wiedzieć. Niektórzy przewidują na jedną minutę. Taka anegdota, ale bardzo mądra. Jestem pod jej wrażeniem od tygodnia, że wisi człowiek na pękającej gałęzi nad przepaścią, no ta gałązka już trzeszczy i przychodzi mężczyzna i mówi: ojej, pan to spadnie. A on mówi: a czy pan przypadkiem nie jest księdzem? Jestem. A skąd pan poznał? Mówi pan rzeczy oczywiste, z których nic nie wynika. Więc niektórzy zamiast w tej sytuacji wymyślonej oczywiście powiedzieć, żeby się pan modlił, że może pana rozgrzeszę, to taka oczywistość, która rzeczywiście nic nie daje. Niektórzy rzeczywiście żałośnie krótko patrzą, krótkoterminowo i krótko, jeśli chodzi o przestrzeń. Rodzice próbują, rodzice, nauczyciele, jeśli chodzi o młode pokolenie, pokierować, pójdź zobaczyć, co się tak, do czego ty doprowadzisz, do czego ty dojdziesz. Pamiętam, byłem kiedyś zdziwiony taką parą narzeczeńską w kancelarii, gdy załatwiali ślub. Czułem, że są to dzieci, no ale jak to im udowodnić? I wszystkie warunki prawnie spełniali, żeby zawrzeć związek małżeński, ale właśnie zadałem tej pani pytanie, przepraszam, co w narzeczonym panią zachwyca? Co on ma takiego, że robi to pięknie, swobodnie, że to... A ona mówi, no tak, to on tańczy ładnie. Zawsze tam sobie wyobrażam, że żona jest chora, leży z anginą, dzieciaki też chore, a on dżajfa.
Taka odpowiedź dziewczyny, która decyduje się z tym Panem spędzić całe, całe swoje życie. Chyba nie za daleko patrzyła. Oprócz ludzkiej mądrości, to i ludzie niewierzący bywają bardzo mądrymi ludźmi, potrafiącymi właśnie patrzeć i w przód, i w bok, i widzieć wiele innych zjawisk, które zwykły śmiertelnik ich nie dostrzeże. Ale my możemy mieć jeszcze jedną lampę, lampę wiary. To jest taka latarka, co nosi daleko aż do drzwi piekła i nieba. I można zobaczyć właśnie w wierze, jak te drogi, jakie na nich postawione są przepisy, znaki drogowe, kiedy przyspieszyć, kiedy zwolnić. To wiara nam to pokazuje. Człowiek wierzący patrzy bardzo, bardzo daleko i umie się, jakby to powiedzieć, uciec, nie wciągnąć w różnego rodzaju szatańskie chwyty. Ja pamiętam, kiedy uczestniczyłem pierwszy raz w życiu na spływie Dunajcem, to ci górale, flisacy zabawiali turystów właśnie mówieniem: widzicie państwo te trzy szczyty, między których płyniemy, pierwszy a drugi, czy drugi a trzeci? Wszyscy mówili, no przecież co tu, no wiadomo, że ten drugi, trzeci, przecież prosto płyniemy na niego. A Dunajec robił skręt i nie wierzyliśmy własnym oczom. Popłynęliśmy między tym pierwszym a drugim, innymi wierzchołkami gór. Wielu ludzi mówi, szczęście to jest kariera zawodowa, spełnienie się, pieniądze. I świecą sobie tą latarką, świecą sobie tymi pieniędzmi, świecą sobie tymi kartami kredytowymi i są przekonani, że dojdą do pewnego pokoju szczęścia. Potem jest tragedia. To nie tak miało być. To nie tak miało być. W Izraelu panował zwyczaj, przepis, że trzeba było Bogu oddać wszystko to, co najlepsze, pierworodne, pierwsze. To najstaranniej chyba przyjęte, to najstaranniej oczekiwane, mocno oczekiwane. Wielu ludzi usłyszało, kiedy następowała taka wiosna Kościoła po Soborze Watykańskim II, wiosna, która miała też negatywne zjawiska i wymiary. Wielu ludzi, kiedy usłyszało, że niekoniecznie trzeba się modlić na kolanach przy łóżku, przed krzyżykiem czy obrazem Matki Bożej. My się możemy modlić wszędzie. No to dla niektórych ludzi był jak balsam, bo powiedzieli, no nie muszę się zmuszać teraz do papieża, mogę się modlić w autobusie czy w tramwaju. Proszę Państwa, my się możemy modlić w autobusie i w tramwaju i gdziekolwiek jesteśmy. Ale jeśli będziemy się modlić tylko w autobusie i tramwaju, to będzie coś nie tak. To będzie ukrywanie dziadostwa duchowego pod wzniosłym właśnie przekonaniem, ja się modlę wszędzie, Bóg jest wszędzie. Tak, Bóg jest wszędzie, to prawda, i słyszy tak samo. I Bogu niepotrzebne są nasze klękania, zapalania świec, różańce. To dla nas jest potrzebne. On nam tylko o tym przypomina. I pamiętajcie, żebyśmy na modlitwie przynosili takie dary, które się Panu Bogu podobają. Słyszałem kiedyś taką historię, że bardzo zaprzyjaźnili się koń z psem.
Bardzo się zaprzyjaźnili. No i koń odkładał na bok najpiękniejsze sianko pachnące dla psa, a pies zbierał kości dla konia. No ale potem jak przynieśli sobie te swoje dary, to nic w ząb nie wiedzieli, co z tym zrobić. I my nieraz Panu Bogu zbieramy takie dary, które są Mu do niczego niepotrzebne. Ojciec Pelanowski mówi, Bóg kocha być kochanym. Bóg kocha być kochanym. Nie potrzebuje siana słów, tylko takich słów, które są ucałowaniem. To nieprawdopodobne. Ktoś porównał miłości, Bóg porównał miłość do Pana Boga właśnie jako modlitwa, która jest pocałunkiem. Dobra, głęboka modlitwa to jest pocałunek złożony na sercu Boga i Chrystusa. Natomiast bardzo często oddajemy się na modlitwie, to też taki zwrot, który utkwił w pamięci, oddajemy się na modlitwie gawędzeniu z samym sobą. Może ktoś z Państwa zna to takie zjawisko, także przyjdzie i powie się, co u Ciebie słychać, ta lewa strona powie, prawa powie, wszystko w porządku, a co masz dzisiaj zamiar robić, a nic już nie, nic ważnego. Sami dyskutujemy ze sobą. Sami dyskutujemy ze sobą. Narzekamy na siebie do siebie samego. Narzekamy na siebie do siebie samego. Natomiast wielu ludzi właśnie nie modli się, nie oddaje Panu Bogu tego pierworodnego czasu, ile tak można powiedzieć, ponieważ dla wielu ludzi czas modlitwy jest czasem bezużytecznym. I to jest prawda. Wielu mistyków mówiło, idę przed Najświętszy Sakrament tracić czas. Tracić czas. Ja tracę czas dla Boga. Pokazuję Mu w ten sposób swoją miłość. I jeszcze jedną modlitwę, skoro skręciłem w stronę tych pierworodnych darów, które powinniśmy Panu Bogu składać, to oczywiście nie możemy oczekiwać, to się nieraz zdarzy, jakichś emocji, uczuć, wzruszenia. Bardzo ładnie napisała święta Teresa z Avila. Pisała tak: to zrozumiałe, że słabe kobietki, podobne do mnie, potrzebują uczucia w modlitwie. Lecz oburzam się, widząc dojrzałych mężczyzn, którzy modlą się tylko wtedy, gdy mają na to ochotę. Także panowie, mężczyzna właśnie nie może być uzależniony od emocji, uczuć. Nikt zresztą nie może być od nich uzależniony, to trzeba mieć pod kontrolą. Ale Teresa przypomniała połowie rodzaju ludzkiego, tej brzydszej, żebyśmy pamiętali, modlili się nie tylko ze względu i w czasie uniesienia emocjonalnego, czy oczywiście kiedy coś potrzebujemy, żebyśmy byli na modlitwie wytrwali. Modlitwa jest sterem. Wiecie, że jedną z przyczyn katastrofy słynnego Titanica było to, że miał za mały ster.
Pacierz poranny jest sterem na jeden dzień. Obecność we mszy świętej w kościele, na mszy świętej w kościele jest sterem na cały tydzień. Obecność na rekolekcjach jest sterem na pół roku. Ludzie się dziwią, nie modlą się, nie chodzą do kościoła i mówią, nie mogę tego wszystkiego jakoś ogarnąć, nie mogę tego wszystkiego uporządkować, nastawić na jakiś cel. Ciągle mi się to, przepraszam za słowo, rozłazi, bo nie masz steru dobrego. Titanic miał za mały ster. Nikt z nas, kiedy stoi na przystanku autobusowym, tramwajowym, kiedy podjedzie już pojazd, że tak powiem fachowo, to nikt nie mówi, do tego wsiądę, bo jest ładny. Ale ładny jest, taki ma kolor ładny i taki czysty jest. Wszyscy biegniemy zobaczyć, co to za numer. Nikt nie wsiada na ładność. I jedna dziewczyna zobaczyła ładnego chłopaka, a nie spojrzała, jaki to numer. I się na tym zawiodła. Więc proszę pamiętać, nie emocje nami kierują. Jaki ładny tramwaj, a jaki ładny samolot, to my do tego ładnego. Nie, sprawdzimy numer na wyświetlaczu, jaki to jest lot i dokąd on leci. Więc to a propos modlitwy i tej pierworodności. Żebyśmy dawali Panu Bogu dobry czas. Żebyśmy dawali Panu Bogu dobry czas, taki, który będzie nam potrzebny, ale my go właśnie Bogu oddamy. Pan daje nam w naszej wędrówce, w naszej pielgrzymce ziemskiej różne znaki. Dzisiaj w Kościele mamy Dzień Życia Konsekrowanego. Dziękujemy Bogu za siostry zakonne, braci, ojców, zakonników. Jakie jest ich powołanie? To jest takie powołanie, zakonnik jest po to, żeby pokazywać reszcie ludu Bożego coś, co my dopiero osiągniemy, to oni już to niejako dotykają. Że żyją już, jakby to powiedzieć, jedną nogą po drugiej stronie życia. Dlatego dla nas są często niezrozumiali. Ludzie są zdziwieni. Po rewolucji francuskiej powiedziano, po co te klasztory z tymi zakonnicami, co tam siedzą? Niech coś zrobią, przedszkole założą, szpital założą, ale siedzieć i tylko całymi dniami i godzinami modły odprawiać, to jest bez sensu. A właśnie jest wielki sens. Siostry zakonne, bracia zakonni przypominają nam o przyszłej rzeczywistości i oni już też jakoś tak po części są w tej przyszłej rzeczywistości. Tutaj taka historia, jak turysta szedł gdzieś tam w świecie i zobaczył klasztor i poprosił, czy mógłby go zwiedzić. Zakonnicy się zgodzili, on sobie chodził po tym klasztorze z przewodnikiem i mówi w pewnym momencie, a gdzie wy macie meble? A oni mówią, a pan gdzie ma meble? Ja mam w domu, ja jestem turystą. My też jesteśmy tylko turystami tutaj na chwilę. Wpadliśmy na ziemię, żeby dokonać wyboru.
Ale zakonnicy to jest trudne powołanie, z siostrami nieraz o tym rozmawiałem, bo trzeba chodzić mocno po ziemi, ma się dom, samochód, prowadzi się duszpasterstwo, ośrodek rekolekcyjny, to trzeba chodzić rzeczywiście po ziemi, ale z drugiej strony trzeba być serce już w niebie. Niektórzy ludzie też mówią, patrząc na jakąś przystojną, ładną zakonnicę, taka ładna zakonnica, szkoda jej do klasztoru. Szkoda jej do klasztoru. A dlaczego szkoda? Wywiad przeprowadzał pewien pan z siostrą zakonną i bardzo ładną, uroczą, powiedziałbym, kobiecą. I młodzież do niej lgnęła, bo jej uśmiech, jej bycie sobą było dla nich fascynujące. I właśnie kiedyś jakiś dziennikarz przeprowadzał z nią wywiad i mówi, no nie da się ukryć, że jest siostra <laughs> bardzo ładna i taka kobieca. Prowokuje trochę, myślę, a jak sobie siostra radzi z tą kobiecością, tak w klasztorze, z tą urodą? A ona mówi, wykorzystuję i proszę o więcej. Tak, wszystko to, co mamy, wszystkie talenty są oddane na cześć Pana Boga. O tym, że siostry chodzą po ziemi, kiedyś się przekonałem tak, z takim lekkim bólem. Kiedy byłem na parafii, zachorowałem na zapalenie płuc. Lekarz pytał, czy będzie miał mi kto zrobić zastrzyk, a miałem ciocię tam właśnie. Mówię, pielęgniarkę, to ona przyjdzie i zrobi mi zastrzyk. Ale ciocia gdzieś się zapadła pod ziemię, godzina już 10, tego zastrzyku nie ma, więc proboszcz mówi, idę do sióstr. No to ja się modliłem, żeby tylko taka najstarsza przyszła, taka emerytka najlepiej. Ale oczywiście przyszła 20-letnia postulantka, zrobiła mi zastrzyk. Za 2 tygodnie siostry telefonują i mówią, ksiądz chorował, czy księdzu nie zostało trochę tego antybiotyku? No ja pomyślałem, oddać lek to jak oddać życie, więc muszę siostrom, stanąłem na baczność, oddam, oddam, poświęcę się. Siostra wzięła ten antybiotyk i mówi, bo wie ksiądz, świnia nam choruje. Ja już wtedy tylko powiedziałem jedno, żebym trochę spróbował tej świni, może nie od tej części antybiotykowej. Proszę zwrócić uwagę, siostry mają ogromne teraz kłopoty w całym świecie, to wielki kryzys powołań. Były zakony w Polsce, które miały po 30-40 nowicjuszek. Teraz 2, 3, może tam nieraz jest 8, to już jest wielki sukces. I to jest, drodzy bracia i siostry, zagadka, bo mamy w duszpasterstwie zdecydowaną większość dziewczyn. W duszpasterstwach akademickich, jakichś młodzieżowych jest o wiele więcej dziewczyn. Nieraz kilkakrotnie więcej. A jednak jest taki kryzys. No to jest pani Półtawska na KUL-u mówiła na jednym sympozjum, to jest to rozreklamowanie świata, że kobieta się może zrealizować tylko przy facecie, seks, dzieci, a jeśli nie, to tam żaden klasztor tu nic nie pomoże.
Pomódlmy się i pamiętajmy o tym, żeby siostry wspierać. One, siostry i zakonników, mężczyzn, to, co ludzie naprawdę sądzą o Kościele, wiecie, nieraz na ulicy, pamiętacie w dzieciństwie, jak zobaczysz zakonnicę, to będziesz miał nieszczęście, takie różne historie ludzie wymyślali, ale jedno się nie zmieniło przez ostatnie lata. Zmieniła się ilość powołań do sióstr zakonnych. Nie zmieniło się to, że ludzie bardzo ufają Kościołowi, skoro chcą powierzać do przedszkoli prowadzonych przez siostry, do domów emeryta prowadzonych przez siostry, takiej opieki społecznej, chcą umieszczać tam swoich bliskich. Siostry mówią, że przychodzą młodzi i mówią, chcielibyśmy zamówić miejsce dla dziecka. A mówi siostra, chłopiec czy dziewczynka, nie wiemy, bo się jeszcze nie urodził, ale a to pani się spodziewa dziecka. Nie, jeszcze się nie spodziewam. Tylko my już tak na 5-6 lat do przodu, żeby to było tam, żeby to było u sióstr. Więc proszę zwrócić uwagę, przy takim wielkim antyklerykalizmie, kiedy przychodzi nie do dyskusji przy kawce o Kościele, tylko do decyzji, w czyje ręce powierzymy nasze dziecko. To jest też dla rodziców najważniejsze. Bardzo często nawet ci, którzy pobożnością nie grzeszą, decydują się, by oddać do wspólnoty sióstr, braci z pełnym jakimś takim zaufaniem. Módlmy się więc wytrwale o to, żeby życie zakonne się znowu zaczęło rozwijać. Ktoś kiedyś dał porównanie, że tak jak są takie boje gdzieś tam na morzu, w akwenach transportowych i one na tym łańcuchu uwięzione pokazują, gdzie jest strefa niebezpieczna. Otóż sobie właśnie tak dzisiaj pomyślałem, że siostry zakonne, bracia, ojcowie, to jest nieraz taka boja, która tak się buja całe życie i pokazuje, gdzie jest strefa niebezpieczna. Niebezpieczeństwo jest w przeakcentowaniu pragnienia posiadania, w przeakcentowaniu życia seksualnego, nawet w małżeństwie. Niejedno małżeństwo ma kłopoty z seksoholizmem. I kwestia posłuszeństwa. Dzisiaj wszyscy są mądrzy, dzisiaj każdy ma prawo głosu, dzisiaj autorytety upadają jeden po drugim, a siostry zakonne i bracia przypominają o posłuszeństwie, są do dyspozycji Kościoła i swoje decydowanie o swoim życiu oddali Chrystusowi. Oni ciągle odpowiadają na Jego wezwanie, na to, by poszli, zaproszenie do pójścia Jego drogą. Więc i dziś, 2 lutego, w tej mszy świętej pamiętajmy o tych, którzy poświęcili swoje życie, aby za nas się modlić. To jest, proszę Państwa, nieprawdopodobne, jak sobie śpimy wygodnie w naszym mieszkanku, to modlitwa aż dudni u sakramentek, u wizytek, na Wolskiej, u karmelitanek. Tyle jest modlitw w naszej intencji i za tym bezimiennym siostrom wyraźmy naszą wdzięczność swoją modlitwą. A teraz złóżmy wyznanie wiary.